Proszę Państwa, długo przyszło czekać II Rzeczpospolitej na swoją 5-złotową monetę obiegową. Pierwszą taką monetę wprowadzono dopiero w roku 1928. Natomiast przymiarki do wprowadzenia tego nominału to już styczeń roku 1924, kiedy pojawiło się rozporządzenie o wprowadzeniu monety 5-złotowej w wadze 25 gram i wybitej ze srebra próby 900. Taki wymóg narzucała Łacińska Unia Monetarna, gdzie 5-złotówka miała być odpowiednikiem pięciofrankówki. Proszę Państwa, nie wysilano się zbytnio z indywidualnym projektem. W 24 roku wprowadzono jednozłotówkę i dwuzłotówkę w takim wizerunku. Tutaj akurat prezentowane egzemplarze są z 25 roku. Generalnie kompozycyjnie ten sam typ monety. I jeśli chodzi o pięciozłotówkę, miała to być kontynuacja dokładnie tego samego wizerunku, czyli według Tadeusza Breyera, tylko odpowiednio przeskalowanego. Złotówka obiegowa wprowadzona rzeczywiście do obiegu wygląda tak, dwuzłotówka wygląda tak i zakładana pięciozłotówka miała być odpowiednią przeskalowaną wersją tegoż projektu o nominale 5 zł. Ale proszę Państwa, do tego nie doszło. Dość szybko zmieniono koncepcję metrologiczną tychże monet i już w kwietniu 1924 roku zdecydowano o obniżeniu próby srebra pięciozłotówek z pierwotnej 900 na 750 przy zachowaniu wagi 25 gram. Nie było to poprawne, gdyż następowało odstępstwo od zasad Unii Łacińskiej Monetarnej. Monety nie zostały wyemitowane. Naprawiono ten błąd rok później. W pierwszą rocznicę otwarcia Banku Polskiego 28 kwietnia 1925 roku zdecydowano ponownie o wprowadzeniu pięciozłotówki, nadając jej właściwe parametry zgodne z Unią Łacińską, czyli 25 gram srebra, próby 900, ale zmieniono projekt. Już nie miała to być przeskalowana odpowiednio wersja projektu Tadeusza Breyera, ale indywidualny projekt Stanisława Lewandowskiego, czyli proszę Państwa właśnie słynna Konstytucja. Ustawa ją wprowadzająca to 28 kwietnia roku 1925. Sprawozdanie mennicy za ten okres informuje nas o nieznacznej ilości sztuk pięciozłotówek wybitych w mennicy według projektu Lewandowskiego. Proszę Państwa, te wszystkie informacje można wyczytać w znakomitym katalogu pana Jerzego Chałupskiego. Jest to specjalizowany katalog Monet Polski XX i XXI wieku. Ten egzemplarz akurat, który tutaj mamy, to jest egzemplarz, który będziemy na najbliższej aukcji mieli w ofercie. Natomiast poszukawszy w internecie można znaleźć stronę bloga pana Jerzego. Tam również można zobaczyć o zasadach nabycia katalogu. Pan Jerzy już odszedł od wersji drukowanej. W tej chwili katalog można nabywać w wersji PDF bądź print on demand, jeśli się nie mylę, dostępne również. Generalnie największa skarbnica wiedzy na temat mennictwa polskiego XX wieku. Dużo ciekawych, opisowych informacji, także katalog zdecydowanie polecamy, ale przechodzimy dalej do naszej konstytucji. Proszę Państwa, i właśnie ta niewielka ilość monet wybita w mennicy była ilością ostateczną, gdyż w praktyce, w ówczesnych realiach rynkowych okazywało się, iż wybijanie pięciozłotówki według przyjętych zasad Unii Łacińskiej Monetarnej i w srebrze 900 oznacza, iż nominał tej monety, czyli 5 zł, jest mniejszy niż wartość kruszcu. Zaniechano tego projektu, natomiast wybitych monet nie przetopiono. Pięciozłotówki Rzeczpospolita doczekała się w praktyce dopiero około 3 lata później. Wtedy wprowadzono przepiękny, bardzo lubiany, ceniony projekt pięciozłotówki według Edwarda Wittiga i jego postać kroczącej bogini zwycięstwa, czyli Nikę z projektu, jegoż właśnie projektu, jego własnego projektu pomnika, który miał stanąć w Gdyni. Tym sposobem otrzymaliśmy obiegową Nikę. Natomiast ta niewielka ilość monet 5 zł Konstytucja, która wybita była w mennicy, zachowała się i nie została przetopiona jako srebro. Natomiast z innych zapisków możemy zaczerpnąć informację, iż były te monety sprzedawane w sklepie mennicy. Zysk z ich sprzedaży był przeznaczany na rozwój gabinetu numizmatycznego mennicy. Proszę Państwa, w efekcie mamy pięciozłotówkę, która jest monetą z pogranicza monet próbnych i monet obiegowych. Tak naprawdę jest monetą, można powiedzieć, nieobiegową, gdyż wybitą z przeznaczeniem wprowadzenia do obiegu, natomiast nigdy do tegoż obiegu nie wprowadzono. Niemniej pozostaje taką jedną z najbardziej spektakularnych, ikonograficznych monet II Rzeczpospolitej i budzącą jedno z największych pożądań kolekcjonerów tego okresu. Proszę Państwa, my mamy niebywałą przyjemność zaoferować na nadchodzącej aukcji komplet podstawowych wersji Konstytucji. Podstawowych, gdyż nie mamy tutaj odbitek na przykład typowo próbnych konstytucji w innych metalach i tak dalej, natomiast mamy wersję stuperełkową, mamy wersję SWWG, o której za chwilę, i mamy wersję 81 perełek. Przyjrzyjmy się więc każdej z nich po kolei.
100 perełek. Konstytucja w znakomitym stanie zachowania. Gdyż jeżeli chodzi o monety Konstytucja, mimo że są monetami nieobiegowymi, to jednak bardzo trudno te monety zdobyć w stanach znakomitych, takich, które są nieczyszczone, niepouszkadzane, niepoobijane, niepowycierane i w efekcie mogą dostać notę Mint State, czyli MS w amerykańskim gradingu i taką właśnie jest niniejsza stuperełkowa konstytucja. Proszę Państwa, znakomity egzemplarz i przyjrzyjmy się dokładnie i w detalach tejże monecie. Relief niepoprzecierany, dobrze widoczne wszystkiego, delikatne punkty i tło. Ten minus jest za troszkę takich drobnych, jakichś gdzieniegdzie delikatnych rysek rysujących się na tym tle, na powierzchni tegoż tła, ale są to wszystko bardzo delikatne i drobne elementy. Nie ma tutaj mowy o absolutnie żadnym celowym czyszczeniu. Jednocześnie mam nawet problem wyostrzyć odpowiednio na tej monecie, gdyż widzą Państwo, jak ona ma fajne, znakomite lustro zachowane. Bardzo efektowna, bardzo atrakcyjna pozycja. Obrzeże z napisem Salus Republica Publicae Suprema Lex. I strona z godłem państwowym, proszę Państwa, również znakomita. Tu widzimy przed dziobem orła może jakieś drobne, w zarysie bardzo delikatne, znikome, powierzchowne ryski, ale drobiazgi. Lustro, rewelacja, lekka patyna na całej powierzchni, relief ostry, tutaj drobne jakieś nam się rysują też paproszki w tle. I również na prawo od skrzydła nam się tutaj coś rysuje, łapiąc odpowiednio kąt. Przy czym to są skaleczenia, które można spokojnie potraktować jako skaleczenia typu bugmarks, czyli takie, gdzie moneta wyskakująca z maszyny menniczej jedna o drugą po prostu uderza się, spadając do pojemnika na nie. Proszę Państwa, wszystko typowe, związane z procesem produkcyjnym cechy, bez żadnych wad nabytych. Moneta, która wysłana do gradingu, naszym zdaniem bezproblemowo otrzymuje notę MS i wysyłając ten egzemplarz, szacowalibyśmy, że tutaj nie powinna być nota poniżej MS 63. Zdecydowanie polecamy przepiękną, rzadką konstytucję stuperełkową w stanie nieobiegowym. Obok niej 5 zł konstytucja z okolicznościowym oznaczeniem obok godła SWWG. Jest to odmiana tak zwana z monogramami, upamiętniająca wizytę prezydenta Stanisława Wojciechowskiego, czyli SW, i ministra skarbu Władysława Grabskiego, WG, w Mennicy.
Pomiędzy datą a początkiem napisu 3 przez 5, czyli 3 maja. Emisja typowo na rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja, wybita tutaj w nakładzie znanym, dokładnym 100 sztuk i wręczana wówczas dygnitarzom z okazji właśnie rocznicy Konstytucji. W efekcie z tych odmian standardowych Konstytucji, czyli właśnie nie tych wspomnianych wcześniej, czy to odbitek jakichś typowo próbnych w innych metalach i tym podobnych, SWWG jest najrzadszą, najtrudniejszą do zdobycia odmianą Konstytucji. Niniejszy egzemplarz my oceniliśmy na stan drugi. Proszę Państwa, jest to ładna dwójka. Zobaczmy, jak ta moneta gra do światła. Widzimy tutaj, że na tle już mamy troszkę jakichś drobnych takich przetarć, ale nie czyszczenie, troszkę takich rysek matujących tło w różnych kierunkach, czyli typowo takie związane z stuletnią historią, powiedzmy, tej monety i przechodzeniem z rąk do rąk cechy, ale bez jakichś mocnych uszkodzeń. Ładnie nam błyska połysk na tle. Dobry jest relief tej monety, niewypolerowany, niewyświecony, co też często niestety korciło kolekcjonerów, żeby tę monetę jakoś upiększać, szczególnie w wcześniejszej epoce. Nie widziano nic złego w czyszczeniu. Ta na szczęście uniknęła tego. Są tutaj lekkie, drobne przetarcia tła, ale moneta jest w bardzo dobrej klasie. Dobry, ładny, żywy, niepoobijany, niepouszkadzany drugi stan rzadkiej odmiany Konstytucji z monogramami SW, WG i datą 3 maja 1925 roku. Pozycja numer 3 na nadchodzącej aukcji. Pozycja numer 4. Konstytucja 81 perełek, czyli tych małych kuleczek tutaj perełek dookoła doliczymy się 81. Moneta oceniona według nas na stan 2- i egzemplarz z przetarciem, jak widać, powierzchni. Przy czym jest to jedyny mankament tejże monety. Relief dobry, nie ma jakichś obić rantów, nie ma innych uszkodzeń, nie ma wypolerowania, natomiast powierzchnia ma lekkie mechaniczne przetarcie po obydwu stronach, zachowując dobrą prezencję i ostrość reliefu. Zobaczmy dla zainteresowanych, jak wygląda to pod różnymi kątami światła. Przy czym proszę pamiętać, iż oglądają Państwo tą monetę w dużym powiększeniu, a światło celowo jest skierowane bardzo ostre pod różnymi kątami, tak żeby eksponować wyraźnie nawet te najdrobniejsze ryski. W praktyce takie eye appeal, czyli taki wygląd na oko tej monety jest bardzo atrakcyjny, a gdyby ona jeszcze złapała troszkę delikatnej patynki, to część tych rys będzie praktycznie dla oka niezauważalna.
W efekcie egzemplarz ten można nazwać budżetową konstytucją u nas na aukcji. Ona jest wystawiona z ceną wywoławczą 8000 zł. W ostatnich 2-3 latach w zasadzie nie sposób było kupić konstytucję poniżej 20 tysięcy złotych. Polecamy. Tym sposobem można u nas na aukcji uzupełnić zbiór monet II Rzeczpospolitej o komplet monet Konstytucja. 100 perełek. Stan 1, 1 minus. Piękna, mennicza sztuka na MS-a. Cena wywoławcza 40 tysięcy złotych. Pozycja numer 3. Konstytucja SWWG, czyli z monogramami. Stan drugi, bez czyszczenia, drobne, lekkie przetarcia, ładna prezencja, dużo życia i lustra. 20 tysięcy złotych cena wywoławcza. I stan 2 minus, konstytucja 81 perełek, z dobrym reliefem, niepoobijana, natomiast z przeczyszczoną lekko powierzchnią. Zapraszamy serdecznie. Aukcja już 1 października i jak widać po numerach te monety otwierają licytację. Licytację zaczynamy o godzinie 19 wieczorem.